Witam wszystkich. Korzystając z wolnej chwili, postanowiłem, że nagram taki film bardziej informacyjny. Najpierw powiem wam po części, co tam u mnie. No właśnie, u mnie doszłem sobie do wniosku, że będę trzymał mieczyki, ale tylko jednego samca i reszta samic, bo jak widzicie został mi tylko ten Tuxedo. Tamtych dwóch, Berlina i Wagtail, zostały właśnie zabite przez tego samca. Przez upały poleciała mi też jedna samica Berliny. Reszta ma się ok. Molinezja, jak widać, raczej bardzo to nie przeszkadza. Powykacały mi się teraz. Część na rybku odłowiłem, część została pewnie zjedzona. A jak widać, jeszcze jak się dobrze przyjrzycie, to sporo małych rybek pływa, nie? I mam jeszcze do Was taką jedną informację, że razem z Aquarafi organizujemy konkurs. Do wygrania będą 3 nagrody niespodzianki, dla każdego po jednej sztuce. Konkurs będzie polegał na tym, że trzeba będzie wchodzić na 3 podane kanały przez nas. Oczywiście lajki, suby, łapki w górę, <laughs> bo ostatnio też jest z tym problem. No, jakieś komentarze i 3 najbardziej aktywne osoby dostaną od nas nagrody niespodzianki. Chodzi nam o kanał Roberta Włodarczyka, czyli Robert Włodarczyk. Drugi kanał to będzie Akwarystyka Raciąż, a trzeci kanał to jest Gregory Podwodny Świat. Także wbijajcie na te 3 kanały, zostawiajcie tam lajki, suby, a my no, w niedługim czasie rozlosujemy 3 zwycięzców i dostaną od nas nagrody niespodzianki. A co jeszcze wam chciałem pokazać? Ogólnie jest w miarę, tak? Widać sporo na rybku, trochę mieczyków, trochę molinezji. Tam jeszcze odłapałem, zaraz będę szukał jeszcze gdzieś żółtych. Podejrzewam, że będą w roślinach, bo widzę, że żółta samica się wykociła. No i właśnie powiedzcie mi coś na temat tego, czy dokupywać jeszcze samce i niech się tłuką, czy zostawiać właśnie jednego i taki harem z samicami, bo trochę mi szkoda, jak ten, zauważyłem, że u mieczyków jest tak, że ten samiec, co był najbardziej ganiany, później jak już złapał trochę odwagi, powybijał wszystkie inne, tak?
No ale tak już to bywa. Poszła selekcja, został najsilniejszy. Teraz mam nadzieję, że będzie mi zapładniał samicę i będę miał zdrowe, silne młode. A jeszcze chciałem Wam się pochwalić, przyszła mi koszulka klubowa z Polskiego Klubu Miłośników Mieczyków Hellera. Jest to taka grupa na Facebooku. Część z Was pewnie już do niej należy. A kto jeszcze nie należy, może sobie wbijać. To jest przód, znaczy tył koszulki. A przód koszulki wygląda o tak. Tu jest takie właśnie małe logo grupy. Wczoraj kasa była wpłacona, dzisiaj już koszulka jest. Także polecam tą grupę. Jeżeli ktoś lubi mieczyki, trzyma mieczyki, na pewno dowie się tam czegoś ciekawego. Jest z kim popisać, są ludzie, którzy mają naprawdę ładne okazy. I zwykłe, i weloniaste, i przeróżne. Jest dużo osób, która ma naprawdę wiedzę na temat tej ryby. No ja osobiście na chwilę obecną lepiej mi idą Molinezje, co zresztą chyba widać. Mam więcej młodych. Z mieczykami jest różnie, tak? Ostatnio no właśnie przez te upały mieczyki są mniej odporne na upały. Miałem 29 stopni, niby niedużo, ale jednak Molinezja w sumie nie padła żadna, a mieczyki dwa samce zabite przez tego i no jedna samica poleciała. Ostatnio też poleciał mi glonojad, ale nie wiem, czy to za starości, czy nie. Została mi teraz tylko samica. Też będę chciał dokupić coś, żeby może te glonojady trochę ruszyły. I czekam jeszcze, aż podrośną mi te molinezje. Wtedy też znowu się zrobi trochę selekcję, zostawi się te lepsze. Reszta pójdzie w świat. I tyle. Pozdrawiam Was i pamiętajcie o tych trzech kanałach: Robert Włodarczyk, Akwarystyka Raciąż i Gregory Podwodny Świat. Trzymajcie się, hej. Tam jeszcze Rafi coś pewnie na ten temat powie. Postaram się w wolnym czasie wstawić też jakieś linki do tych kanałów, żebyście wiedzieli, gdzie wbijać, chociaż na pewno jak wpiszecie, tak jak mówię, nie będzie problemu, żeby ich znaleźć. Dobra, trzymajcie się, hej.